Hola amigo, que pasa? Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest ze mną Miłoszek
I nazywam się Adam, z gejami nie gadam.
i Kacperek.
Dzień dobry. Jestem Adam. Jestem Adam i z N-wordami nie gadam. Dobra, jak się gra się w tą grę?
Szybko poszło. Szybko poszło. Szybko poszło.
Dobra, ale przynajmniej ten.
Tak, wiem, tak.
Kulturka była z mojej strony.
Dobra, jak tutaj trzymać mężczyzn?
O kur...
Dobra, już chyba ogarniam, jak to tą grę komputerową gra.
Ała. Ja nie pamiętam dalej.
S, S, S. Leć! Leć fasolką!
Kurde, nie złapałem się. Dobra, złapałem.
Dobra, chłopaki, jestem za Padzianem.
Jak za mną? Ja jestem daleko.
A ja chyba jestem drugi. O kurde.
No, to jednak za Miłoszem byłem.
A widzicie, gdzie ja jestem? Na kurde, szarym końcu.
Nie, ale ja już jestem na mecie. 9 punktów.
O.
No i...
Ja Miłosza goniłem, a ja myślałem, że Padziana.
No i słabo, Padzian.
Padzian, ale ty jesteś chujowy jednak w tę grę.
Let's go. Przeszliśmy?
<laughs> Nie ma tak. Ale to Padzian ten.
Nie, ty nie przeszłeś. A nie przeszłeś.
Padzian po prostu dla widzów, żeby widzieli perspektywę z tyłu.
Tak, chyba tak. Chyba tak.
My gramy czwórki?
Tak.
No kurde.
Wszystko wyjaśnia, ja grałem z jakimś randomem, myślałem, że to Padzian.
<laughs>
A myślałem, że my trójki gramy.
Tu chyba nie ma trójek nawet.
A sprawdziłeś?
Nie.
<laughs>
Spodobały mi się rankedy.
A wiesz, co ci powiem?
Nie.
Jestem Adam.
<laughs>
Czekaj, co tu trzeba robić?
<laughs> Grab, care and push object. Musisz zanosić przedmioty do tego, do środka.
Macie jajka tam umieszczać w środku.
A, dobra.
One spadają i bierzesz i walczysz o ten, o jaja. Jestem zielony.
O!
To jest obok mnie.
Ja.
A, no to przegraliśmy.
O kur...
Dobra.
Gdzie są?
Gdzie to?
Czekaj, ja te...
Tu. Nie!
Oddaj! Tempa parówo.
Dawaj mi tą piłę.
Gdzie są moje jaja?
Gdzie to się wrzuca? Do środka?
Nie wiadomo, chyba tak. Jajo!
Tak, do środka. Kostka. Nie, wpadłem!
Moje jajo!
Nie! O, wyszedłem.
Nie! Czerwona parówo dęta.
Powiedziałem, zostaw moje jaja. Zostaw moje jaja.
Ja ukradłem czerwonemu, spokojnie.
Ale to jest głupie, jest.
O, jajo. Dobra, S. S.
Gdzie się daje jaja, te jaja śmieszne?
Padzian, bo my przegrywamy.
Wpadłem!
No.
O kurde.
Ej, bo zieloni mają najgorzej.
To my jesteśmy zieloni, no.
No właśnie o to chodzi.
Czemu ja nie dostaliśmy punktów? What the fuck? What the hell?
Bo my chyba głupi jesteśmy, misiaczki.
Czekaj, bo jaja mi spierdalają. Znaczy, <laughs> znaczy tak.
<laughs> Uciekają.
Znaczy, super, super gra, tak.
No właśnie.
Aha, bo tam niekoniecznie, bo tam trzeba dobrze trafić do środka już.
Jak to dobrze trafić do środka?
Ej.
Normalnie trzeba dobrze trafić, bo nieraz to nie wpada i ten. No oddaj moje jajo! Żółta... Nie powiem coś, nie powiem, co chciałem powiedzieć, nie, chciałem coś na C
Paruło.
Misiaczko kolorowy.
powiedzieć. Mój... Żółty kolego. Na C. Ej, dobra, bo my jesteśmy mega chujowi w tą grę jednak.
Ciul.
Co dają do cholery te jaja?
Nie wiem, ale wrzucam jej i nie działa.
Nie wiem, ja po prostu kostki dostaję +1.
Też.
O nie.
Eliminated. Dobra, wszystko wina Padziana, ja w życiu chyba z 5 jajek i nic się nie stało.
No właśnie, wina.
No to zaczynamy. Runda druga, kurwa. Znaczy, kurczę.
Padzian wszystko pierdoli.
Yo, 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 moje małe motherfuckery.
Wina Padziana, tyle powiem, panowie.
Tak.
Wszystko wina Tuska, wszystko by się dało, gdyby nie Tusk.
Tak, popieram.
Dobrze mówi.
No to teraz już masz strajka.
Polać mu wojanka.
Nie. Nie, za to nie ma. Chyba.
Nie ma.
Chyba.
Sprawdzimy.
O kurde, hot dog.
Nie, wolę nie. To jest pewnie i tak, czy tak.
Co to jest?
Dopóki nie mam zarabiania, to i tak mi nic nie zrobią.
No w sumie racja.
Prawie.
Prawie. <laughs> Ta prokurator to tylko człowiek, tego się trzymajmy.
Kurde, co za ciule niemyte.
Ej, ej, ej!
Ej, ej, ej.
Bez wordów.
Ale to nie był jeszcze.
No i <laughs> jest.
<laughs> Jeszcze. Jeszcze nie idziemy spać.
Jakiś, nie powiem kto mnie zaczął trzymać za szmaty i nie puścił. Znowu 9 punktów.
Let's go.
Dobra, ale jesteśmy qualified.
Łatwo. Dokładnie.
Przynajmniej tyle.
Nie, to są trój.
Czy ja byłem ostatni z naszej drużyny?
Nie. Nie.
A.
O kurde, Switch tam był.
<laughs> Tak, to był ostatni, tak. Jest, bo jest na biało ludek.
O kurde, gościu ma Switcha. No.
Ten typical coś tam.
Dobra, to jest znowu to główienko. Umieść jajka i klocki i piłki do koszyków w odpowiedniej strefie.
A w odpowiednich strefach. Okej.
A, bo środek
Debile.
To są to strefy.
są piłki, jajka są po prawej, a po lewej są kostki pewnie.
No. W sensie tam masz... No. Jest pokazane po
No.
No wiem, widzę, że są filary.
prostu.
Teraz już wiem, o co chodzi.
Mhm.
<laughs> Ja randomowo wszystko do środka rzucałem.
Geniusz. Ja też. Ja też. Się zastanawiam się, gdzie punkty moje są.
Tak się zastanawiam, gdzie...
Dobra, co ja mam? Ja chyba znów mam te kostki.
Czemu mamy tu gdzieś żółty?
Żółty team, dobra.
Skup się na jajach, Padziano.
Ale mam
Na tym umiem się skupić.
te na kwadraty.
Dobra. Mam piłkę! Oddaj!
Mam jajo. No puść mnie! Nie powiem... Przyjacielska osoba.
Ej, jestem w środku i mnie nie cofnęło. O, dziękuję. Panowie.
Dobra, ja po prostu będę z tymi jajami wchodził do środka, bo rzucanie tych jajek to jest jakaś katorga.
No. Jakieś pedale.
Ej, tak ty mówi.
Zarąbałem kilku pajacom kulę.
Co za co?
No daj to jajo. Zielona parówo. No i...
Nie udało się złapać. Gdzie są jajka? O tu.
Daj mi to jajo. O, daj to jajo.
Panowie, nie chcę nic mówić, ale idzie nieźle.
Na pewno idzie lepiej niż ostatnio, bo teraz wiem, o co chodzi przynajmniej w tym.
Tego nikt nie widział.
No.
Zostaw, no zielony, nie powiem co.
Misiaczku. Cyk, piłeczka do środeczka.
Może.
Oddaj, oddaj kostkę. A to twoja kostka. To weź sobie kostkę.
No to moja kostka.
Oddaj!
Oddaj zielony.
Kurde. Oddaj to jajo.
No, zielony mnie maca.
Ulala.
No dobrze.
I to tak nieprzyjemnie.
Niedobrze.
No. Czerwony.
Obawiam się, że znów przegramy w tej samej tej rundzie.
To nie no, skąd to zwątpienie?
Czekaj, bo właśnie nafarmiłem z 20 punktów. No, puść mnie!
Jakie 20 jak mamy... <laughs> Jak mamy 20?
Czekaj, bo niebieski mi uprzykrzył moje nafarmianie punktów. Zrobiłem Kobiego rzut za 3, a ten... No, puść mnie, nie powiem kto.
Wojanek.
Wojanek.
Powiedziałem, sprawdź nie.
Dobrze mówi.
Dobrze mówi, poleć mu, Wojanka.
O.
O, w końcu coś innego.
Tak, bo
Jest.
Niesamowite.
wyłączyłem rankedy.
W końcu Padzian dalej będzie zamykał.
O.
Tak.
O, w sumie trudno się nie odchodzić.
Kto jest obok mnie? Taki.
O nie,
O, <laughs> miłość.
Ja.
mam jakiegoś skibidi w teamie.
A nie, to mój ziutek.
Ale jestem Skibidi Sigma.
Czy teraz dzieci mówią skibidi? Dajcie znać w komentarzu.
<laughs>
Tak, zdecydowanie.
Ludzie nadal mówią skibidi.
Kurcze.
Ej! Nie!
O nie.
Poza tym, czy kiedykolwiek ktokolwiek mówi, że to jest family friendly content?
A, nie mówił.
No teoretycznie nie, ważne, żeby nie było copyrighta, ani żadnego tego.
A, szkoda, bo chciałem już C-wordem <laughs> rzucić.
Strajka.
Kurcze.
Kurcze pieczone.
W.
Jebany gówno. No spadłem, no nie mogę.
Ja też. Czego nie możecie przejść?
No nie mogę!
Dobra, czekajcie. Chociaż nie wiem, czy dam radę.
Czekaj, bo dobra, już jestem dalej chociaż.
Dobra, jestem.
No spadłem znowu.
Doleciałem!
Jest chyba. Czekaj, mamy to?
Let's go!
Mamy. A nie. <laughs> Eliminated. Padzian, <laughs> let's go!
<laughs>
Let's go, that's glass.
Co za debil. Piękny czas, jak tutaj Tokarz pokazywał, <laughs> jak się jeździ i spadł na początku, także
Było.
że nawet nie dojechał.
O kurde, kapibara.
Dobra, czekaj, bo tu się jakoś na pręta wskakiwało tego środkowego. Dobra, zdecydowanie nie tak się skakało.
Polipka.
Kurde, spadłem. Kręcę się.
Autem. A jednak nie jestem.
Nie doleciałem.
Jednak jestem.
Debil.
Dobra, chłopaki, spokojnie, ja tu wam wykieruję za chwilę. O, jednak nie wykieruję. Jednak kłamałem, jednak jestem do dupy, chłopaki, sorry.
F. Zdarza się.
Dobra, ja to wykieruję.
O kurde, rąbany wskoczył pierwszy.
Pierwszy. <laughs> Pierwszy.
Czekaj, ja zaraz będę. Ja lecę. Ja na ochronę 102 metry.
Chłopaki, poczekajcie.
Chłopaki, poczekajcie.
Mamy to.
Dobra, mamy pierwsze miejsce chyba.
Drugie.
Aj, drugie.
Drugie?
F.
Aj.
Tak.
Złodziej Maciuś.
Złodziej matek.
<laughs> Złodziej Maciuś. Łowca matek.
O, Mike Mazowski przetrwał.
O.
O.
I Grud.
<laughs> Krecik nade mną! <laughs> Jaki krecik?
Dobra, dawajcie jakieś legendarne tryby, które pamiętamy.
No właśnie, skakanie przez dziury teraz ja bym poprosił, albo slajda, o!
No.
Wyścigi na slajdzie, to były czasy.
Boże, jak to się latało. Nawet kafelki bym mógł zagrać jakieś.
O, dobra, to jest... No, to jest dobre.
O!
To pamiętam.
To jest to, że jest ta platforma, co jedzie i
No, platforma wiertnicza.
Tak, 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 tak.
Platforma wiertnicza.
wywiercę dziurę w twoich jajach.
Dupie.
O.
A potem spuszczę przez to
<laughs>
Sos szefa.
<laughs> Sos szefa.
Specjalny szefa kuchni.
No, Kasper wie, jak gotować.
No.
Sam próbowałem.
Co?
No, sosu szefa.
Ej, ej, sosy to akurat moja działka.
Ty jesteś z masła co najwyżej, ty jesteś od tych tłustych. No puść mnie, nie powiem jaka kurw.
Puść mnie!
Ty jesteś od tych tłustych. Fajnie, fajnie obrażać tak grubego kolegę, halo.
Halo, halo. Ja nie jestem gruby, jestem kurde kuloodporny.
No.
Tak, jestem body shamerem, a co?
Czekaj, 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 patrz tego ziutka. A nie, jednak nie, bo tu latają.
A to za debile, co za debile. No puść mnie, jebany krecie.
O, gościa ściągło prawie. To trzeba chyba szybko przejść. Spadłem!
No, to trzeba. O!
Chciałem szybko pójść, a odbiłem się jak debil. No trudno.
Czy ja teraz spadnę?
Walcz, walcz Kacperku, jakby od tego miało życie zależeć.
No, spadłem,
No i nie zależy.
zostałem wywalony przez gości.
Trudno się mówi.
Jak to się gra w tą grę komputerową? A dobra, tu jest.
Hej. Konnichiwa?
A, bo żyją dwie osoby, Miłosz i Random.
Tak.
<laughs> Czyli typowo.
No widzicie? Nie!
O, Miłosz, zostałem praktycznie w ten sam sposób, zostałem po prostu randomowym chłopem.
Ty jesteśmy drudzy, ale heca. Udało się.
No, o kurde. No i w końcu są dobre tryby, a nie jakieś kurde dla bambików.
Jakiś złap piłkę i był do dziury. O, ten krecik, nie powiem co C-word, złapał mnie i nie chciał puścić, razem z nim spadłem.
Krecik. <laughs>
No co za kryt. O, to też
O!
O!
tryb znany, no.
Zdobywanie punktów przez kółka, to też było z...
Było fajne, było fajne, nie powiem, że nie.
Dobra, trafić do środkowej.
A bo to był tak. O Jezu. O Boże.
Oj, spadłem, nie trafiłem.
Spadłem.
Ue! To są jakiegoś freeza, co ty... A, bo druga strefa to jest jakiś z freezem.
Tak.
To chyba ona taka.
A my w końcu zbieramy tutaj punkty, czy?
Tak, punkty, przelatujesz przez dziurę.
Ta, do 80.
O, dobra.
Jak widzisz na górze.
Nie! Zapomniałem, że to jest ta zjebana ta... O.
Tylko trzy drużyny się kwalifikują, niedobrze.
Zapomniałem, że tam jest ta grawitacja zwalona i tam dosłownie nie idzie skakać normalnie.
No kurczę! Nie mogę przelecieć przez drugą.
Damn.
Nie!
Dobra, przeleciałem. Kurwa. Bo nie mogę przeklinać.
Możesz, nie przejmuj się.
Bo to jest family friendly kanał. Halo.
No raczej nie.
No raczej już nie. Noż! Nie powiem co, nie powiem kto, nie powiem kto jest tą kurwą.
<laughs> Ale jest!
Co to za kałor?
Ale jest! Padzian
Udało się.
O, udało się.
pozwolił.
O kurde, pierwsi jesteśmy.
Ale heca. <laughs> A bo tylko jeden team mógł odpaść.
Ja pod sam koniec zdobyłem punkty, bo się zakwalifikowałem. Spadł ten kret? Jest, spadł!
Gdzie jest ten krecik?
Jest, jest, ta kurwa spadła. Odpadła, dobrze.
O, heksagon. Dobra.
O Boże święty, z lat.
Dobra, to co, miło zostajesz na górze, a my z Padzianem schodzimy na trzy ostatni...
Ja mam lepszy pomysł.
Podbiegam do randomowych osób i zaczynamy je łapać.
Ściągamy goci. Tak.
Damn.
Zabawimy się w łowców. Tak, Kasperku, tych łowców.
<laughs> Łowców pedofilii.
ECPU. Halo.
Chyba zapałem jednego chłopa.
Spadłem. Jak paruwa dęta. O kurde. Dobry dzień. Dobry wieczór, Polsko.
Dobry dzień, dobry dzień. Patrz! Polipka.
Kurde, paruwa. Spadłem na sam dół. A nie, nie na sam dół.
Dobra, czyszczę tam na dole, panowie.
<laughs> Iść. <laughs> Ale pamiętaj, że z pomykiem.
Nie powiem, jak to brzmi.
Spadłem!
<laughs> No to za debil, jeszcze na dole.
Nie.
To sobie powiedziałem, spadłem.
No co za gościu.
Ja ci już będę zostawiał jak coś obrzeża na tych niższych planszach.
Ja właśnie sobie zostałem też obrzeża.
Chyba naszemu tak trochę nie pomogłem, ale... Dobra. No i sobie teraz nie pomogłem.
Oj, nie doleciałem. Niebieska jest ostatnia, ta.
Tak. Ja lecę w dół. Bo kurde mi akurat zjadł dziurkę.
<laughs> O, nasz mi spadł! Nasz mi spadł! Ratowałem się. Ale jestem zajebisty. Ale nasz mi spadł i dali na mordy i wyłączył mi te.
<laughs> Już chciałeś zrobić to sprytnie.
Kurde. Wiem. Chciałem to zrobić sprytnie, nie powiem. Czy nasz tylko został?
Nie.
Ja tylko zostałem. No ty kur... Dobra.
Dobra, nasz jeszcze jest. No jednak nie.
Czy my byliśmy ostatnim
No.
Aha, bo...
teamem?
Nie.
No.
Tak.
Nie, przedostatni.
Znaczy tak, bo tutaj...
My byliśmy ostatnim teamem. Ale żyło jeszcze trzech.
Jaki był problem? Problem był taki, że nasz mi spadł na twarz i zrzucił mnie 3 piętra w dół. To co, panowie, Rocket?
No nic. Trudno, czas się pożegnać. Miłego, cześć, cześć.